Dlaczego kobiety nie chcą seksu? Kochani moi, ja dzisiaj chcę powiedzieć całkiem o czymś innym i słuchaj dokładnie, mężczyzno. Panie też mogą posłuchać, oprócz tych przyczyn oczywiście jakichś fizjologicznych, hormonalnych, czy też manipulacyjnych, o których bardzo często mówię, jest jeszcze jedna bardzo ważna przyczyna. Kiedy ty, mężczyzno, nie pokazujesz swojej kobiecie, że jest ona dla ciebie ważna, nie dajesz jej poczucia bezpieczeństwa i stabilizacji, nie reagujesz na jej uśmiech, na jej radość, kiedy ona robi bardzo wiele, stara się i robi to, bo chce, nie robi tego jako manipulacji, a ty tak naprawdę to zlewasz, nie dajesz jej jakichś fajnych prezentów, nie zapraszasz jej w fajne miejsca, nie organizujesz czegoś. Ja nie mówię tu o wielkich kosztach, mówię nawet o rzeczach niskobudżetowych, ale żeby pokazać kobiecie, że jest ona dla ciebie ważna i ty o niej myślisz, że ona jest tą osobą, dla której ty to wszystko robisz, co robisz w życiu. Jeżeli ta kobieta tego od ciebie nie ma, nie ma od ciebie rozmowy, nie ma od ciebie wsparcia, to uwierz mi, że ona nie będzie miała ochoty na seks z tobą, a patrząc bardziej długofalowo, wasz związek się rozpadnie. Także najpierw zastanów się, czy dajesz kobiecie to wszystko, na co ona zasługuje. A jeżeli chcecie popracować ze mną na sesjach, to zapraszam pary, zapraszam panie oraz panów. Jestem dyplomowanym psychologiem oraz coachem relacji.